After a thousand years, the mists have finally cleared to reveal Albion, the land of myth and magic beyond the sea. Back in the old world, a king who rules with an iron hand longs for Albion's riches. He summons adventurers to claim the land. Hoping to escape their grim lives, many follow, dreaming of a bright future in Albion. But the journey across the sea is long and dangerous, and only the most daring cross successfully.
No, no. Ci, którzy zdążyli na szalupę.
Those who make it arrive at the shores of this magical land, from where they immediately begin to craft, trade, and conquer. You are among these adventurers. Head out and forge your own destiny in Albion.
Online. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Ta gra nazywa się Albion Online. Jest to produkt... Yy, b, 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 gdzieś tu była nazwa, przed chwilą mi mignęła. Eee, Sandbox Entertainment, tak się chyba nazywa ta firma. Mam nadzieję, że gdzieś tu to będzie zaraz tłustym drukiem. Eee, od dziesiątego kwietnia ta gra jest free... O jest, Sandbox Interactive. A, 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 nie Entertainment. Eee, od dziesiątego kwietnia, okej, na, akurat na moją rodzinę, gra jest e, free to play, wcześniej była płatna, więc e, śmiechowo. Już mogę, ten player who buys receives currency from, okej, informację, żeby tam nie tentegować. Trzeba się zalogować. O, walnijmy tu swoje dane. O. Oczywiście trzeba założyć konto na, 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 na stronie twórców, więc to nie jest tak, że, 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 że podajecie i wam się tworzy konto, tylko trzeba create a new account i, i wtedy możecie startować w granie. Troszkę tu zajęło, trzeba było wbijać piny, nie piny. Czy tu na samym początku można... Nie, nie ma żadnego podgłośni ścisz, chyba że tam jest coś, czego ja nie widzę. A, to jest okno, dobra, to nie, to nas nie interesuje. E, gierka wygląda... W ogóle ona jest dostępna na wielu platformach, między innymi na Androidach i na Macu nawet, więc hurdur dur dur, jest w czym wybierać. E, podoba mi się graficznie, jest to takie bardzo proste, coś uderzające w moich odczuciach między WoWa a RuneScape, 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 to, ta gierka się chyba nazywa, więc jest takie okej, interesting. E, I w ogóle zobaczmy, z czym to się je, bo ja z grą nie miałem styczności w ogóle. Ktoś mi, jeżeli nie pomyliłem się, to technik, e, pozdrowienia, e, polecał w to zagrać, kiedy to była jeszcze płatna gierka, próbowałem się gdzieś tam wkręcić, nie udało mi się, więc zrezygnowałem i teraz zostałem właśnie przez technika e, poinformowany, że gierka przeszła na model free to play bardziej, więc e, można zobaczyć, można przetestować. Co my tutaj mamy? Choose your avatar. O kurka. Ten RuneScape, RuneScape, czy jak to tam nazwać, pełną gębą.
No jeśli chodzi o możliwości e, edycji, na razie szału nie ma. Z jednej strony to śmiechowo wygląda, takie bardzo uproszczone, z drugiej strony troszkę boli. To mewa, myślałem, że to Grażyn. O, jaka ten. E, Captain Marvel. <laughs> I od razu Black Widow, nie? E, a to, nie wiem, mała syrenka. To nie wiem. To jest ta, e, że my, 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 coś na my i to jest z tej Hotel Transylwania. O, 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 to jest ta z Hotel Transylwania chyba. Interesting. Fajne są te niektóre modele, to znaczy jest to strasznie takie blokowate, uproszczone, ale to może mieć swój urok dalej w gameplayu, zobaczymy. Wydaje mi się, że to któryś z tych gości był bardziej wizowy, nie? Nie, nie, taki Wizzu? Hmm, o, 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 tak, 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 trzymamy się, jest dobrze, jest dobrze. O, uuu, można pozmieniać, czyli... Moment, moment. Okej, next, skin color. Nie, dajmy taki trochę. Persy jeden mieliśmy. Łysy, fa fajny kształt czaszki, ale dobra. No za dużo wyboru, jeżeli chodzi o fryzurę, to nie ma. Eee, kolor czarny, da się jaśniejszy? Nie, ten jest już rudy. Słyszeliście ten motyw muzyczny przypominający Władcę Pierścieni? To tylko ja, czy, czy tam naprawdę był motyw z Władcy Pierścieni? Bo jestem zainteresowany. Tak, Beard One i to były wąsy. Beardless? Dajmy mu, mu jakąś fajną ten. Chcemy być drwalem? O, takie coś. Underwearsy. To są tylko... A, cztery. Może być to. Kolor można zmienić. No nie, nie, nie pogadasz, nie pogardzisz. Mogą być czarne. Next, enter name. Wizzu. Tak. O, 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 W jest na znaczku. Czyli to, co wybieraliśmy, wybieraliśmy na początku, to był bardziej awatar. Okej. Czy jest tu wybór jakiejś klasy, czy coś? Enter World? Może? Nie wiem. Coś? Coś? Ktoś? Coś? The Lighthouse. O! Mamy więcej niż nasz... Dobra, teraz skojarzenia z tym RuneScape'em mam gigantyczne. Jeżeli jest, bo, bo rozumiem, że w tej grze jest cross-platforming, czyli że mogę tutaj rozpocząć swoją przygodę, pograć trochę, a później zainstalować apkę na telefonie i wieczorem pykać na telefonie tą samą postacią w tym, na tym samym serwerze. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, to interesting.
Okej, man wounds. Czyli możemy się tak healać. Dźwięk jest tak, jakby ten koleś był mega ciężki. First quest, current quest objective, ok. Find a way of the beach. Przez I, nie przez Y, tak? O, do wody wejść nie mogę. Sterowanie jest jak w takich Diablo klonach, bym powiedział. Troszkę pachnie, najbardziej pachnie mi Drakensangiem yy, sprzed tych wszystkich reworkowych rzeczy, jakie do Drakensangu zrobili. Drakensanga? Nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, zresztą bardzo sympatyczna gierka. Yy, chyba był jakiś odcinek, jak nie na tym, to na starym kanale na pewno.
Another survivor.
Talk to the broken hand, tak? A? First step, another survivor, I'm glad you survived the attack. Okej.
We have to get to the others.
Czyli mam spiąć się na y, latarnię morską, tak? Lighthouse, tak? Look for the ship, rozejrzeć się za statkiem. Spojrzeć na most za przeciwnikami. I wrócić do tego gościa. Dobra, bierzemy questa.
Let's get this done.
Jak już tu jesteśmy, to żebym ja się nie musiał przekrzykiwać z muzyką. Game settings, audio, o, dajmy to gdzieś tutaj. Ok, music. Reszta sound effecty, można troszkę ambient też zbić. E, wideo, czy jesteśmy w stanie podkręcić bardziej ultra, ultra high? Ok, jest, jest grafika na maksa z tego, co ja widzę. Shader quality, nie mogę tego odpalić. Bloomy, czyli mam ustawione wszystko na maksa tak, jak się da, czyli ta gierka lepiej u was raczej wyglądać nie będzie. Możliwe, że na telefonie niektóre gry tak mają, na przykład Crusaders of Light, że na telefonie wygląda fajniej niż na dużym ekranie, głównie dlatego, że jest to wszystko takie zbite, skompresowane w mały ekran. Ok, bindings. Eee, okej, na razie, na razie będziemy chyba prowadzeni za rączkę. Możemy to zagadać do gościa? Nie bardzo. Okej, tam są jakieś potwory. A może najpierw wejdźmy na, na, na tą latarenkę. To jest ta latarenka. Troszkę konstrukcja niestabilna. Ale fajnie to zrobili. Nie najgorszy quest, nie że idziecie zabić dziesięć szczurów na samym początku, tylko rozglądać się za statkiem. I fakt, że ta gra daje... Okej, rubber banding widzę. Fakt, że ta gra daje dość spory zasięg <clears throat> widzenia, a w niektórych <laughs> M M O normalnych tak daleko nie da się zajrzeć, ale to okej. To by było fajne, jakby na przykład tego typu myślenie o questach wrzucili do e, Torchlight Frontiers, na które bardzo liczę, bardzo trzymam kciuki, e, ale wątpię, żeby tam się przynajmniej na początku pokusili o tego. Czy ja właśnie z plaskacza otworzyłem ten? Strange Chest dostaliśmy, okej.
O, mam kaptur. Okej, coś się... Um, wywaliło mnie. Chciałem się przyjrzeć, jak wyglądam w szmaciczku na łepiczku, ale, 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 ale e, disconnecty są strong in this game. Dobra, to wracamy na dół. I rozglądamy się dalej za ciekawo, ciekawym, że use the spell on your boots by pressing F. O, mogę biegać. Nice.
That went swimmingly.
Byliśmy na górze, zerknęliśmy na statek, widzieliśmy przeciwników na moście i teraz gadamy z gościem, czyli quest skończony faktycznie.
I need your help.
Czy trzeba zebrać teraz parę rzeczy?
There is no time to waste.
Okej. A, tu drzewo. Coś jeszcze? Podwalę ci, fajnie. Gathering przyspieszony widzę. To ma w sobie bardzo dużo z telefonowych klikadeł. Nie będę ukrywał, że mam takie poczucie, że to jest gra, która była tworzona z myślą o smartfonach.
Good, good. We've got to work with what we've got. You can do this.
To może być zarówno plus, jak i minus, ale no, jak kto lubi.
At your service.
Jest niewiele telefonowych gier, w które lubię grać na, na swoim desktopie, więc no. Inventory, wbijamy mieczyk. Okej. A, o! Spells can be selected by opening the item details. Left click on item. Okej, nie wiem. A, mieliśmy dwa... Czy, czy moment, każda rzecz ma, jest tutaj jakby magiczna i ma swoje e, magiczne skille? Tak? Troszkę mi to przypomina system walki z Guild Warsa dwa, gdzie zakładając konkretną broń dostawało się dostęp do konkretnej skilli. Brakowało mi rozbudowania tego systemu. Systemie, który ja wymyśliłem do gierki, która nie powstaje. Jest ten system doprowadzony po prostu pchuch, bardzo ten, <clears throat> ale, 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 ale nie zapędzajmy się.
You're doing great. We are in this together.
Eee, Okej. Okej. Czy my tu mamy resources? Logsy cztery, tak? Czy mamy to... A, czy to był dźwięk piły spalinowej? Nie, bardziej padającego drzewa. Jakoś tak dziwnie ten. trzy sekundy na obronę. A pod Q mam ten.
Hajsy wpadły. No, performance nie, nie, nie wymiata, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, czy wy to czujecie, gierka żabkuje. Z jednej strony to może być kwestia tego, że nagrywam ekran, yy, ale no, jak na taką grafikę i na taką apkę, to, to nie, to rozumiem, gdyby to leciało przez emulator. Aha, od razu do statku. Co my tu mamy? Destiny Board. To system, który mi się z kolei kojarzy z Path of Exile, który ma ten system przesadzony bardzo. I usable. Czy ja tu mogę różdżkę? Bo ja chcę iść w Mageła. Okej. Combat Fame. Gathering Fame. Crafting Fame. Destiny Board. Okej. Widzę, że tu dużo rzeczy jest bardzo. Co my tu mamy? Can use gold market, account wide. I nie mogę w to iść. Czy ja mogę na przykład w to... Nie, tu muszę. Jaka jest for next level. Dobra, a tu? Training Gatherer? Nie. Training Craftsman, a tutaj... Nie mogę się tego ten. Dajmy sobie to track, żeby było. Track, food track. Czy możemy to odscrollować bardziej? O, mamuniu. LUL! Jest tego dużo. E, aha, tak, tak, dobra, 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 dobra. Lecimy dalej, musimy się dostać do statku. Tego się trzymajmy. To jest to, co nas interesuje w tej chwili. Nie nadmiar i przesyt różnych skilli, która w tej grze jest, za co ogromny szacun. Jeżeli to jeszcze jest jakoś mniej lub bardziej zbalansowane, to już w ogóle uhu. Ale no. O, widzę, że inni gracze są. Są inni gracze. Yes, rest of the crew. You are currently in the tutorial area if you... Mhm. Okej.
Mamy pogadać z kapitanem, który jest tam. Tu jest ten statek, który się rozwalił mniej lub bardziej. Znowu żabkuje. Ciekawe, czy mnie wywali ta, tak o, czy, czy niekoniecznie tak, tak, tak o.
You killed those heretics? Bloody good work.
Ech. Przypomina mi kogoś akcentem. Bloody good, okej. You. Ej, nie mogę skojarzyć skąd.
We have to fix the bloody ship.
Okej.
Make haste.
Musimy tyle przeklinać.
I have lots to trade.
Okej, mamy wziąć tego muła. No to bierzemy. Okej. Ta, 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 ta. Jednego muła, sztuk jeden za trzy srebra. No brawo. Okej. Take item.
Come again.
Yy, kogoś mamy gdzieś znaleźć. Tu mamy lecieć. Widzę, że to będzie dość ciekawe połączenie typowego mm, Diablo klona, bardziej Diablo Tab klona, czy jak to nazwać, z gierką craftingową, nie craftingową. Tu będzie chyba bardzo dużo do roboty.
You handled yourself well, friend. You can call me Silas.
Okej. Okej, kupowanie mountów, nie mountów.
All right, let's do this.
Zasadniczo jestem zdziwiony tą grą, bo wydaje mi się, że poszli graficznie w minimalizm, a za chwilę tu będzie, to znaczy już jest taki dump gigantyczny rzeczy na gracza. E, tutaj jest, nie wiem, Novice Mule, czy ja tego mogę użyć gdzieś? O, coś, coś nam się założyło. Możemy w inne miejsce? Nie możemy w inne miejsce. Um, są... Nie, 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 wracaj. K, S, nie, I. Inventory. To jest to, gdzie są te skille? Gdzie jest to drzewko, co myśmy mieli przed chwilą? Bo tego jest od groma i to było zdziwienie dla mnie, bo myślałem, że to będzie dużo bardziej uproszczona gierka. Wygląda na to, że to jest jednak kawał M M O, tylko w smartfonowym wydaniu? Może być ciekawe. Jeżeli ktoś z was gra, gra bardziej aktywnie niż ja, niech da znać, bo tu mogą być jakieś... Um... Czy może być jakiś sposób na spędzenie w tej grze niezbyt dużo czasu, żeby móc pokazać dużo ciekawych rzeczy? Tylko trzeba mieć kogoś, kto ogarnia i parę rzeczy po pokaże na samym początku, więc wiecie, hurdur, dur, dur. Ja nie wiem, czy w najbliższych tygodniach z powodów rodzinnych będę miał czas w ogóle siąść do czegoś bardziej, ale, ale no, to wygląda na ciekawą sprawę. Ja wam dziękuję za uwagę. Yy, gra jest w tym momencie za darmo na stronie, tam wpisujecie Albion Online i wam wyskoczy.
E, I bawcie się dobrze i odpowiedzialnie. Do następnego, niech moc będzie z wami, hej! Ha, ha, ha. Takie ten... Mam skojarzenie z kilkoma grami, jak są na przykład ci łysi goście z wielkimi wąsami, już pomijam Full Metal Alchemist, ale ten, ten, te takie przejście, że tekstury są właściwie plamą jednego koloru tak naprawdę na danym modelu i nie ma bardziej rozbudowanych tekstur na pierwszy rzut oka przynajmniej i jest takie, znaczy z tła bardziej, te deski, ale z ciuchów nie, no jest taki dysonans poznawczy troszkę.